Ocenianie kanałów widzów, odcinek, tak. Dzisiaj właśnie odcinek dziewiętnasty, nie ostatnio, ostatnio przecież był osiemnasty. Bym się ostatnio pomylił, ale nie, złapałem się wcześniej na błędzie. Zatem, z tej trójki osób, bo ostatnio ktoś zaproponował właśnie, czy tam sam właśnie Ludź Granie zaproponował, żebym go ocenił. Zobaczymy, czy on się wylosuje, czy kto inny. Zobaczmy. Ludź Granie, ty to masz jakieś chyba szczęście, czy coś. No nic, przejdziemy zatem na twój kanał, skoro akurat tobie dzisiaj przypadł taki los. A więc znajdujemy się na kanale użytkownika Ludź Granie, którego wielu z was mi popierało ocenić, bo niby ma dobre gameplaye z gier. Cóż, zaraz się o tym osobiście przekonam, oczywiście nie całych będę oglądał, bo by czasu nie starczyło, oczywiście będą to fragmenty. Czyli widzę, główny kanał Ludź, teraz wszystko się staje nawet bardzo jasne. Nazwa w sumie odnosi bardziej się do filmiku, bo do awatara tak średnio. Króliczka na awatara zrobionego z rąk. Nie wiem. Czasami wydaje mi się to pomysł na miniaturki, naprawdę wydają mi się... Każdy wiadomo ma swój, ale... <clears throat> To wydaje się trochę takie dziwaczne. Króliczka. Zaś samo tło, no nawet to wydaje się ciekawe. Te postacie mi się bardzo dobrze kojarzą skądś. Pacman, czy to, nie jestem pewien, ale... Duszki bardziej tak to przypomina. Ale naprawdę, robi to całkiem niezłe wrażenie. Zupełnie jakby to jakiś był wyścig czy coś. Więc to robi... Grafika, tło robi wrażenie. Skoro mam do wyboru trzy nagrania... Hmm... Forza Horizon cztery jakieś. W tej gierce nie słyszałem, ale widzę, jakaś typowa samochodowa, no mogłem nie kojarzyć tej gierki. No zobaczmy, zacznijmy może od kawałka krótszego. Co? Aha, widzę, że na Xboxie nagrywane to było. W ogóle gierka, jakaś na Xboxa widzę. A tu jest ładowanie na razie, więc... Że mogę trochę popskoczyć naprzód, bo jak ładowanie to... No tylko jakieś statystyki pokazuje nam. A to łączę pełny ekran już.
Welcome back, Your Majesty.
Hmm.
Hmm. Losowanie. A, tu będzie losowanie przez większość czasu, więc chyba wolę przemyśleć do właściwej części rozgrywki. Bo losowanie chyba nie ma sensu oglądać, bo wiadomo, chodzi o to, że coś się wylosuje. Na przykład jakiś samochód, jakieś pewnie ulepszenie, kaska. Poważnie, ty w ogóle gdzieś tutaj w tym odcinku jedziesz? Ej, no gdzie tam? W tym odcinku nic się takiego nie dzieje, widzę. A racja, przecież sama nazwa mówi losowania. A losowanie niekoniecznie aż mam ochotę oglądać, bo wystarczy, że losuję was właśnie jak oceniam kanał. Co jakiś pewnie wybór postaci. Ale nie no, wybór robi wrażenie, co jest całkiem bardzo realistyczny. No serio, nawet... No są, że postać, ale trochę jest bardzo realistyczna. Gierka wydaje się ciekawa. Co? Coś tylko ubrał w spódniczkę? Co to jest? Kurde, nie zdążyłem przeczytać. Dobra. Co to jest, spódnica czy co? Ser, stary, czemu ty goś tak poniżył? Nie, dobrze, nie mogę to patrzeć. To jest poniżenie totalne. A tu? Zmieniłeś nagle na garnitur mu? No. Świetnie. O, tu widzę, jak elegancika zrobiłeś. Ale dobra, skoro to jest tylko takie losowanie, zobaczmy, czy może któreś z tych dwóch przedstawią, że coś się dzieje jeszcze oprócz losowania jakiegoś. No nie wiem, zobaczył coś, co nie przedstawia tylko losowania, ale coś, gdzie jakaś nawet akcja się toczy, rozgrywka. Będzie fajnie, fajnie to oceniać, bo samo jakieś wybieranie tych samochodów, te postacie, no to robi całkiem niezłe wrażenie. Takie bardzo realistyczne to jest. A jak chcę tego realizmu już doświadczyć, to powiedz, jak na przykład tu jedziesz. Dobra, mapka całkiem się prezentuje nieźle. Jaka duża.
Turn right.
Zasuwasz. Mhm. Stówę. Hmm. Teraz zmienić? Spróbujmy właśnie. Czy uda mi się na H D sześćdziesiąt F P S zrobimy?
A. Palenie gumy, serio? Coś takiego osiągnięcie. Bym się nie spodziewał. Ło. I jebut. Ja ciebie, ale jazda. Dobra, robi to nawet wrażenie niezłe. Jeszcze jak z pierwszej osoby się kieruje, to dopiero jest trudniej. Ło. <laughs> Nie. Żaden normalny samochód by tego nie przetrwał.
In four hundred meters, turn right.
Wiesz, to nie jest normalny samochód, to jest po prostu bestia. Chociaż czy nie odnosicie jakiegoś wrażenia?
Turn right.
To na chwilę zatrzymam, chociaż... Właśnie, nie wiem, czy nie odnosicie wrażenia, bo w sumie takie odniosłem, że co jakiś czas gdzieś ten dźwięk tutaj... Normalnie wszystko chodzi, nagle gdzieś tam jakieś urywki, przycięcie tego dźwięku. Nie wiem, czy tak jest normalnie w grze, czy to jest spowodowane u ciebie, bo nie wiem, co o tym myśleć. No, niektórzy mówili, że u mnie to przez Asynie coś płynność się nie zgadza za bardzo dobrze, ale to najpewniej wynika u mnie z programu, który nie był jakoś dobrze tu u mnie dostosowany. Ale to sobie może, że coś z dźwiękiem tak. Spróbujmy jeszcze raz pooglądać chwilę i zobaczyć, czy jeszcze wyłapię takie momenty. Żebym mógł pomyśleć, czy to jest, no, z winy gry, czy też z winy jakiegoś może programu u ciebie.
In two hundred meters, turn left. Turn left.
Ło. Za szybko jechali, za szybko. Właśnie, to był ten moment, ale było takich kilka właśnie. Spójrz to poprawie krajobrazu. Rozwalenie płotu.
Recalculating route.
Jebut. Uuu.
To musiało boleć. Trwale. Nie no, dobra, robi to wrażenie, gierka są wrażenia, ale pewnie nie tylko ja, ale pewnie też wy. Pewnie wyłapaliście te momenty, że gdzieś coś się tam, ten dźwięk, że chwilę nie ma go nagle i znowu idzie normalnie płynnie, płynnie nagle coś znowu. Nie wiem, czy to jest tak w grze normalnie, czy to jest jakaś wina gry, czy może twojego programu też do nagrywania. Nie wiem, naprawdę. Bo naprawdę, gierka fajnie się prezentuje, fajnie całkiem to wygląda. Szkoda było, żeby właśnie te niby problemy tak na pierwszy rzut oka, czy ucha bardziej niedostrzegalne, ale szkoda, żeby to jednak psuło to oglądanie, bo naprawdę prezentuje się to fajnie. A przechodząc do takiej już oceny końcowej, cóż, gierka fajnie prezentuje, aż kusi, żeby taką spróbować w to zagrać. Naprawdę bardzo kusi. Fajnie to wygląda, naprawdę mi to się bardzo też podoba, bo robi wrażenie. Nazwa fajnie się odnosi do tego, czego tyczy się właśnie kanał, tej, tej takiej tematyki. To już tak średniawo, króliczek nie wiem co ma wspólnego z tym, to tak trochę nie pasuje moim zdaniem. Ale myślę, że bez zbędnego wydłużania, sztucznego udawania, że myślę, więc ja nie udaję, ale bez takiego sztucznego przedłużania, tę ocenę cztery przecinek dziewięć gwiazdki mogę ci dać. Koma, po prostu potraktuję to jest jako cztery przecinek dziewięć gwiazdki. Mówię, tak, mówię, to za bardzo tak nie pasuje, ale nie jest źle, naprawdę nie jest źle, bo robi wszystko inne wrażenie. Więc spokojnie cztery przecinek dziewięć gwiazdki to naprawdę nie jest zła ocena. Naprawdę mówię ci, to nie jest ocena zła, to jest naprawdę jedna z lepszych ocen. Więc naprawdę możesz być dumny, że naprawdę fajną gierkę tu zaprezentowałeś. Zatem to będzie tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych moich materiałach. Trzymajcie się ciepło, serdecznie, z pozdrowieniami od świętego Lucaso Monaty. Cześć, moi drodzy.